Cześć, tu rafa baranowski portal neogo.pl. Witajcie w eksperymentalnym podsumowaniu tygodnia w formie audio. Również tak jak faks to dzielił w formie pisanej, podzielimy to na dobre, złe i brzydkie, czyli takie, które nigdy się nie powinno stać, ale póki co się tym nie przejmujcie, Na razie wiadomości pozytywne, żeby jakoś dobrze zacząć. No, po pierwsze należy ogłosić, że Daniel wygrał w naszym konkursie na Neogo.pl Nintendo 3 ds Uzupełniając, budując właściwie zdanie e, ze stron poprzedniego numeru Neo, Plus, e, udało mu się wygrać tą wspaniałą konsolkę. A wy, bądźcie tuned! Jak to mówią na zagranicznych portalach, ponieważ wkrótce będziecie mogli wygrać więcej nagród, będą figurki. Generalnie, zaglądajcie na Neogo.pl. Nie zapominajcie również o tym, żeby udać się do miłej pani kioskarki, która może Wam sprzedać już nowego Neo Plusa. Przeczytacie tam m.in. raport o L.A. Noir, recenzje recenzję Crysis 2, Motorstorma, Homefronta i 300 innych gier, m.in. też tytułów startowych na 3DS-a. Teraz przyszliśmy do cmentarnego końcika Grabarza. Niestety musimy mu katrupić aż dwie gry. Zaczniemy od sprzedania Fatality Mega Man Universe. Niestety, po tym jak KG na fun odszedł z Capcomu, prawdopodobnie projekt został bez ojca. Środka biedna przez jakiś czas pewnie żyła, no a teraz ją ukacupili. Fatality. Fatality należy się również MMO od Sony, czyli The Agency, gra, o której nie słyszeliśmy od bardzo długiego czasu. Niestety, prawdopodobnie wącha już kwiatki od spodu i niestety nic na to nie poradzimy. Fatality. No, i może tutaj jeszcze zapadamy Combo Breaker. Combo Breaker specjalnie dla 200 pracowników Sony, którzy niestety również musieli odejść z pracy. Śmiechu warte! Śmiechu warte oznacza tylko jedno. Wczoraj był 1 kwietnia. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu tygodnie nienawidzę, jeżeli chodzi o czytanie newsów. Ludzie wymyślają tak strasznie dziwne rzeczy jak obsługa Google, Kinectem, Super Monkey. Cube, jakby się to dało w ogóle kulać. Jasne, figurka z niewidzialnego snajpera. Normalnie dodatkowe postacie do ilo, Milo, Filo, Kilo, Srilo i w ogóle jeszcze jakieś inne. Dnia tego po prostu nienawidzimy. Koniecznie zobaczcie, które newsy były prawdziwe, które nie. No bo możecie zostać w chaosie informacyjnym. No a ja dziękuję Wam dziękuję za odsłuchanie tej eksperymentalnej formy. Powiedzcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Ja byłem Rafał Barnowski, portal neogo.pl. Dziękuję bardzo.